Proszę Państwa, więc żeby przeciąć jakiekolwiek wątpliwości, czy ja jestem w P O, czy nie jestem w P O, postanowiłem absolutnie jednoznacznie raz na zawsze zakończyć moją obecność w Platformie Obywatelskiej, składając rezygnację z bycia członkiem Platformy Obywatelskiej i rezygnację z bycia członkiem klubu Platformy Obywatelskiej. Powiem też dodatkowo, że nie wyobrażam sobie, jestem pewien, że tego słowa dotrzymam, żeby kiedykolwiek jeszcze był w Platformie Obywatelskiej. Więc jest to moje nie tylko rozstanie w tym momencie ostateczne, ale rozstanie ostateczne w ogóle. Platforma stała się partią zbyt konserwatywną, właśnie konserwatywną z resztkami Partii Liberalnej, aby ktoś o moich przekonaniach mógł dalej w tego typu formacji funkcjonować. I po drugie, też jednocześnie w całej jakby z całą mocą odrzucam jakiekolwiek spekulacje na temat tego, że moje wyjście z Platformy jest jakoś dogadane, porozumiane, uzgodnione, czy jest elementem jakiegoś planu z kierownictwem Platformy. To jest tylko i wyłącznie moja osobista decyzja, na moje ryzyko, na moją odpowiedzialność ze wszystkimi konsekwencjami. Pokażę Państwu dwa pisma. To jest właśnie rezygnacja z członkostwa partii, tak, w dniem dzisiejszym wypełniona. I to jest rezygnacja z kolei z klubu, skierowana do szefa klubu, też z dniem dzisiejszym wypełniona, tak. Bardzo proszę, no to jest tyle, jeżeli chodzi o moje oświadczenia. Proszę bardzo.
Nie czeka pan do szóstego grudnia?
szóstego grudnia złożę mandat poselski. Tłumaczyłem to, raz jeszcze powtórzę, kontrkandydatem w wyborach na prezydenta Lublina dla Krzysztofa Żuka, którego popieram i uważam, że rzeczywiście najlepszym kandydatem na ten urząd jest pan Zbigniew Wojciechowski, który tak się składa, wtedy kandydował z list Platformy i gdybym ja dzisiaj złożył ten mandat, na przykład dzisiaj, to za kilka dni zostałby posłem parlamentu ze wszystkimi tam elementami P R-owymi, wizerunkowymi, umacniającymi jego kandydaturę. W związku z tym obiecałem tutaj działaczom lubelskiej Platformy, że tę decyzję, akurat tę jedną, absolutnie utrzymam do szóstego grudnia, ale też jest to decyzja ostateczna. Znaczy Państwo możecie być pewni na sto procent, przyjmować zakłady z kim chcecie i o co chcecie, że szóstego grudnia tę legitymację tutaj w Lublinie o godzinie dwunastej oddam. No ale właśnie po zrezygnowaniu z funkcji szefa regionu, w związku z tymi wszystkimi spekulacjami, ciągłymi pytaniami, uznałem, że można to przeciąć bez strat dodatkowych dla tutaj właśnie tych, tej kampanii samorządowej i postanowiłem dzisiaj złożyć rezygnację. Odpowiednio te pisma Państwo dostaniecie skanami do swoich redakcji, a są już w drodze do właśnie i marszałka, szefa klubu i szefa partii.
Nie było telefonów od Tuska ani od Grasia?
Nie, nie było rzeczywiście telefonów ani od Tuska, ani od Grasia. Ja wczorajszy dzień no, z wieloma z Państwa akurat w Warszawie, ale z waszych redakcji ciągle rozmawiałem, tłumacząc, że to jest decyzja ostateczna. Uznałem, że to jest bardzo niekorzystne dla, dla mnie i dla tego nowego ruchu, który powstaje, ruchu poparcia, żeby utrzymywać taką jakąś niejednoznaczność i że trzeba dla dobra jakby swojej przyszłości politycznej, dla dobra tych postulatów, które stawiamy, przeciąć spekulacje. Janusz Palikot już nie jest członkiem Platformy Obywatelskiej.
A czy to oznacza przyspieszenie jakichś działań w pana nowym ruchu?
Oczywiście, że tak, bo to już decyzja poniedziałkowa o rezygnacji z bycia szefem regionu oznacza ogromną, ogromne uwolnienie przede wszystkim czasu, który zajmuje pełnienie tych funkcji. Ja Państwa zapewniam, że w najbliższych dniach, prawdopodobnie w piątek, przedstawię trasę objazdu po Polsce ze wszystkimi elementami tego objazdu. No i też, tak jak już obiecałem, w najbliższych dniach małe trzęsienie ziemi polityczne dotyczące zmian na scenie politycznej, ale to pewnie w przyszłym tygodniu, nie w tym. <clears throat>
Czy ktoś z lubelskiej P O będzie panu towarzyszył?
Kilka osób wyraziło taką chęć czy deklarację stanowczo, kategorycznie. Zresztą nie tylko tutaj na Lubelszczyźnie, z bardzo wielu innych powiatów z całej Polski były takie deklaracje, że część struktury jest gotowa pójść ze mną, ale wszystkich tych ludzi z Platformy proszę o to, żeby byli w Platformie, dlatego że moim celem nie jest rozbijanie Platformy, jest właśnie sformułowanie nowej oferty, innej niż Platforma i jednym z elementów sukcesu tego przedsięwzięcia jest to, żeby to byli nowi ludzie w tej polityce, w tej, w tym ruchu. Aczkolwiek <clears throat> ja nie wykluczam, jeszcze raz powtarzam to, że kilka osób, na zasadzie dwóch, trzech, maksymalnie czterech osób, tak zwanych znanych osób, prawda, pierwszoligowych, można powiedzieć w szerokim tego słowa znaczeniu, się znajdzie w ruchu. Z niektórymi z tych osób jestem już umówiony, ale yy, to będzie właśnie na zasadzie tych kilku osób, które muszą obsłużyć media, jeździć po Polsce, zrobić jakby to wspólnie, bo bardzo trudno jest to zrobić samemu w tak krótkim czasie. Ale, ale nie będzie to na zasadzie takiej, że będziemy jeździli na przykład gdzieś tam na Śląsk, czy, czy do Wrocławia, czy gdzieś i mówili do ludzi z różnych powiatów, chodźcie z nami, wychodźcie z Platformy Obywatelskiej. Nie, takiego planu nie ma.
Z Lubelszczyzny kto to będzie z takich osób, które znamy i kojarzymy?
Panie pośle,
Nie, to akurat z Lubelszczyzny się uparłem, że nikt z tych takich tak zwanych znanych osób z, z całą jakby premedytacją i z całą jakby tutaj mocą, żadna z tych osób, przynajmniej przez najbliższe sześć miesięcy nie odejdzie.
panie pośle, kiedy ruch będzie partią?
A swoich współpracowników pan zabiera?
No właśnie w tej chwili trwa, trwa jakby dyskusja na ten temat wśród różnymi liderami regionalnymi, którzy się już wyłonili w ciągu tych, tego miesiąca czasu do kongresu i teraz parę dni po kongresie. I przeważać zaczyna opinia, żeby przyspieszać rejestrację partii. Tym bardziej, że no, rejestracja stowarzyszenia trwa po prostu już półtora miesiąca, więc widać, że to w Polsce niestety może trwać kilka miesięcy. Nie daj Boże, będą jakieś wybory na wiosnę i my nie zdążymy się zarejestrować, więc osiemdziesiąt procent mniej więcej ankietowanych na naszej stronie deklarujących się, że chcą wstąpić do stowarzyszenia, opowiada się za przyspieszeniem rejestracji partii, więc pewnie w przyszłym tygodniu podejmę w tej sprawie decyzję.
Jak sobie pan
Panie po...
Czy były na pana jakieś naciski ze strony marszałka Schetyny?
wyobraża swoją rolę w parlamencie przez te najbliższe sześć miesięcy?
Sekundę, bo trzy pytania naraz, tak? Najpierw
Jak sobie pan wyobraża swoją rolę w parlamencie teraz przez te najbliższy, na ten najbliższy miesiąc?
no, no minimalną, minimalną, jeśli będą jakieś bardzo ważne głosowania, których, których pojedynczy głos będzie decydował o tym, czy jakaś sensowna ustawa, na przykład dotycząca in vitro czy parytetu, wejdzie w życie, to jeśli tego typu projekty będą zgodne z postulatami tego ruchu, tych piętnastu kroków, to ja oczywiście będę, przyjdę i będę głosował za e, e, tymi rozwiązaniami. Oczywiście nie wiem jeszcze, jaki będzie ostateczny kształt tej ustawy dotyczącej in vitro, czy on będzie liberalny, czy bardziej zbliżony do wersji proponowanej w swoim czasie przez Gowina. Jeśli to byłby zbliżony do projektu pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, to przyjdę w tym dniu do Sejmu i zagłosuję za tą ustawą. Podobnie jeżeli chodzi o in vitro, czy jeszcze być może w jakichś kilku innych przypadkach, jeśli projekty będą zbliżone do, do, do moich postulatów, to oczywiście jestem za. Bardzo się w ogóle cieszę, że nastąpiło takie duże ożywienie i, i przyspieszenie właśnie prac związanych z projektami, które postulujemy, bo to oznacza, że potrzebny był taki ruch z mojej strony. On znakomicie zmobilizował i Platformę, i S L D, i nawet PiS. I, i fantastycznie, być może część tych postulatów uda się zrealizować, zanim jeszcze ruch się ukonstytuuje. Teraz pan się pytał?
Czy, pa, czy były na pana jakieś naciski ze strony marszałka Schetyny w związku z pańskim przeszliśmy?
Nie. W tej chwili żadnych nacisków, żadnej rozmowy nie przeprowadziłem od kilku tam już miesięcy. Nie pamiętam dokładnie od kiedy, ale na pewno dwa czy trzy miesiące nie rozmawiałem z nim.